Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam was na kolejny odcinek z gry P C Building Simulator dwa. Dzisiaj kolejne, będziemy wykonywać kolejne tutaj zlecenia. No i pierwsze zlecenie jest na ulepszenie. Witam, dziękuję za pomoc z komputerem, wydaje się, że już się nie przegrzewa. Postawiłem go z powrotem na polu i cały czas nagrywam. Co się dzieje? Ale nie jestem bliższy ustalenia, dlaczego Randy jest taki zdołowany i w ogóle nie przejawia zainteresowania owcami. Jeśli wkrótce nie rozwiążę tego problemu, pójdę z torbami. Może coś się dzieje w nocy? Żeby się tego dowiedzieć, zamówiłem nowoczesną kamerę z mocnym widzeniem, tylko że komputer cały czas twierdzi, że ma mało miejsca na dysku. Cokolwiek by to miało znaczyć. Czy możesz dodać więcej miejsca albo zrobić cokolwiek innego, co trzeba zrobić? Dzięki. Wkrótce odwiedzi mnie córka, więc chciałbym mieć wszystko naprawione i poukładane. Nie mogę pozwolić, aby domyślała, domyślała, yy, że nie może sobie poradzić bez jej pomocy. Okej. Więc tutaj będzie trzeba zwiększyć przestrzeń dyskową do czterech terabajtów. No i budżet na części wynosi dwieście dolarów, więc tutaj zobaczę, czy tu jest jakiś dysk. Jest dysk jeden terabajt. Ja tak się zastanawiam, czy tutaj jest dysk trzy terabajty. Jest. No i spoko. Czyli tu wystarczy, że dodam do koszyka i później ten dysk zamówię. Dobra. Kolejne tutaj zlecenie jest na sklepowanie. Witam. Przyję-, przyjęlibyście jedno zlecenie? Witam. Możecie przesklepować mój procesor? Koniecznie trzeba przesklepować procesor i wymienić pastę termoprzewodzącą na lepszą. Mogę odebrać zlecenie przed dziewiątym lutym. Sądzę, że na budowie komputera fajnie wyglądałby naklejki z motywem jedzenia. Możecie się tym zająć? Dobrze byłoby zainstalować na tym komputerze oprogramowanie Hello. Możecie się tym zająć? Okej. Dobra, więc tutaj będzie trzeba przesklepować procesor. Ok. I tutaj właśnie od razu dodam tagi. Yy, więc tak, na pewno dos-, dostos-, dostosowanie oraz też zainstalowanie tutaj oprogramowania. <clears throat> No i kolejne zalecenie będzie na diagnozowanie. Mam problem, pomożecie? Dacie radę naprawić mój składak? Na pewno tacy specjaliści jak wy ustalą, co przestało działać. W moim komputerze karta graficzna nie tylko głośno działa, ale również się przegrzewa. Może dalibyście radę to sprawdzić? Zlecenie wykonajcie, wykonajcie najpóźniej do dziewiątego lutego. Mój syn zaczął buszować w środku za śrubokrętem. Nie jest tak szybki jak kiedyś i pojawia się wiele dziwnych komunikatów. Dasz radę coś z tym zrobić? Sądzę, że na budowie komputera fajnie wyglądałyby naklejki z motywem arbuz. No okej. Więc tutaj będzie trzeba zrobić dostosowanie yy, i skanowanie. Hmm. Gdzie tutaj jest skanowanie? Halo. Yy, no tutaj jest, dobra. Mhm. No i też myślę, że coś związane z, wentyla- z wentylatorami, bo karta graficzna yy, głośno działa. Ok. Ja to zaakceptuję. No i tak w razie czego, w razie W, tą kartę, yy, czy nie, inaczej. Budżet na części wynosi tysiąc trzysta, no dobra, więc tą kartę sobie kupię. Ok, dostawa na jutro. Hmm. Dobra, tu jest miejsce na dysk. Ok.
No i to będzie wszystko, jeśli chodzi o pierwsze zlecenie w tym odcinku. Dobra, i ja teraz zajmę się tutaj zleceniem na diagnozowanie może, bo trochę tutaj czasu zejdzie. Mm, mm, mm. Dobra. Co tam? Dobra, tutaj odbiorę nagrodę. No i teraz jeśli chodzi o dostosowanie, to przydałoby się naklejki, nałożyć naklejki z motywem arbuza. Mhm. Dobra, widzę, że kable nie chce się podłączyć, więc pewnie tutaj padł zasilacz. Nie, zasilacz jest dobry. Teraz pytanie, czy winowajcą jest karta graficzna, czy płyta główna? Mhm. Mm, tak, jest uszkodzona karta graficzna, to jest raz. Ale nawet jeśli bym... No nie, nic, nic się nie dzieje, więc tutaj jest do wymiany cała płyta główna. Okej. Okay. Dobra, teraz tak, jaka to jest płyta główna? B pięćset pięćdziesiąt, B pięćset pięćdziesiąt. Steam Naked. Okej. Zdiagnozuj i napraw. Dobra. No jeszcze tutaj w międzyczasie właśnie zajmę się zleceniem na skrapowanie procesora. Yy, tylko pewnie tutaj będzie trzeba dostosować ten komputer i zaraz bym właśnie o tym zapomniał, gdybym tego nie zrobił. Yy. Yy. Więc tak, tutaj będzie trzeba yy, też nałożyć naklejki, ale tym razem z motywem jedzenie, więc pewnie arbuz yy, mógłby być w sumie. Yy, dobra. No tak, w sumie. <laughs> Arbuz to owoc, więc... Dobra. I teraz będzie można właśnie tutaj zrobić skrapowanie. Mhm. Mm, właśnie, teraz pytanie, który to procesor jest to skrapowanie? Czy ja, kurczę, dobry procesor tutaj wybrał? Oj, yy. Właściciel M. Marsden. Chwila. Skrapowanie to jest od właściciela Dickens. Okej. Czyli to będzie ten procesor. Mhm.
I skrapowanie zostało ukończone, więc można tutaj wracać, żeby zamontować ten procesor. Hmm. Okej. Jeszcze tylko pasta termoprzewodząca. Będzie można zainstalować tutaj chłodzenie procesora. Hmm. Tylko dobra, to tego zlecenia ten chłodzenie do OK. Hmm. No i tutaj jeszcze wypadałoby zainstalować oprogramowanie. Klient. No i dobra, tutaj odbiorę nagrodę. Zlecenie polegało na przeskrapowaniu procesora i nałożeniu wydajniejszej pasty termoprzewodzącej. I dokładnie to zostało zrobione, a naklejki jedzenia były moim miłym akcentem. No i fajnie. Dobra, to usunę. I myślę, że jeszcze tutaj wezmę zlecenie na przetaktowanie. Tu widzę, że jest nowy skład, a nie, chwila, to jest nowy składak. Więc A, w sumie yy, tak, pilnie do naprawy to jest diagnozowanie. Trzeba skończyć do końca dnia na dzisiaj. Dobrze, że to zauważyłem, więc, yy, więc tak w sumie nawet zrobię, że to płytę główną akurat zamówię, yy, zrobię dostawę na dziś. Mm. Nie, chwila. Znów źle to zrobiłem. No właśnie. Eee, yy, dobra. B pięćset pięćdziesiąt Steel Megant jeszcze raz. Przez pomyłkę. Mówi, mówiłem, że dostawy na dzisiaj, ale nie, nie zaznaczam właśnie opcji dostawy na dziś. Dobra. Teraz powinno być. No. A teraz muszę właśnie zainstalować płytę główną i będzie wszystko działać. No i oczywiście to nową kartę graficzną będzie trzeba zainstalować. A to ciekawe, że Arctic Freezer siedem X to może to nie te chłodzenie było. Hmm. Nie, to są zwykłe radiatory, te wentylatory. Hmm, dobra, ja tutaj dam chłodzenie Arctic Freezer pięćdziesiąt. Tylko widzę, że tutaj będzie przeszkadzać. Hmm. <laughs> To nie wiem, może niech będzie.
Dobra, gdzieś jest tu niekompletna budowa. A, panel boczny. O tym zapomniałem. No i fajnie, komputer działa jak należy. Yy, dobra, więc... Yy... A, tu jeszcze będzie trzeba skanowanie zrobić. Na sam koniec e, tego odcinka. Yy. Dobra, więc to będzie właśnie ostatnie zlecenie w tym odcinku. No to jeszcze usunę. Tutaj odbiorę właśnie nagrodę. Zdiagnozowali i naprawili mój komputer i naprawdę nie mogę narzekać. No i fajnie. Zysk trzy pięćset sześćdziesiąt trzy. Spoko. Dobra, więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał Peter V pięć, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z gry P C Building Simulator dwa. Też oczywiście zapraszam na odcinki specjalne, w których będziemy budować nowego składaka. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.